W sumie nie wiem, jak zagadać, ale żal mi nie spróbować. Od początku czuję, że coś w sobie ma. Mam wrażenie, że są głupie wszystkie moje słowa. Czy spodoba jej się taki ktoś jak ja?
Niby nie zwracam uwagi, a jednak spoglądam, co on robi, z kim i gdzie. Myślę sobie, czy na pewno dobrze wyglądam, czy na tyle bym mu spodobała się.
Jestem na tak, chcę dać ci znak, pewności brak, czy i jak.
Chociaż nie wiem, czego chcesz, no to może chcesz też, może też chcesz tego, że no wiesz. Bo jeśli tylko chcesz, no to ja Jeśli chcesz, ja chcę też, że no wiesz.
chcę też.
Kiedy siedzę obok ciebie, jestem ciut zakłopotana, bo podobasz mi się, lecz czy o tym wiesz?
Czy to był przypadek, że zetknęły się nasze kolana?
Nie chcę przerwać tego, marząc, że ty też.
Nie wiem, czy kogoś masz, więc co zrobić?
Trudna rada,
by nie wyszło, że od ciebie czegoś chcę. Chciałbym spytać, ale wiem, że ni w ząb mi nie wypada. Gdybyś chciała kogoś chcieć, zechci mnie. Jestem na tak, chcę dać ci znak, pewności brak,
Jestem na tak, chcę dać ci znak, pewności brak, czy i jak. Chociaż nie wiem, czego chcesz, no to może chcesz też, może też chcesz tego, że no wiesz. Bo jeśli tylko chcesz, no to ja chcę też. Jeśli chcesz, ja chcę też, że no wiesz. Jak to z zewnątrz wygląda, kiedy na nas ktoś spogląda i co powiem, kiedy o nas spyta ktoś.
Chyba zgaszę ją słowami, że nic nie ma między nami.
Ale wiem, że niby nic, a jednak coś. Chociaż nie wiem, czego chcesz, no to może chcesz też, może też chcesz tego, że no wiesz. Bo jeśli tylko chcesz, no to ja chcę też. Jeśli chcesz, ja chcę też, że no wiesz.